Hej, cześć, witajcie ludzie, z tej strony Kuba, dzisiaj ze mną jest Marcelek!
I Tosia!
I dzisiaj musimy wrócić z wakacji. Ale było ekstra, więc idziemy do pociągu. Filmik start. Tosia, ty się pakuj, bo my Ej, Tosia, myśmy tutaj płynęli statkiem, czy jak?
No ja Tutaj płynęliśmy.
Myśmy płynęli statkiem, czy pociągiem przyjechali? Bo chyba pociągiem.
No, pociągiem.
Z tego, co pamiętam, pociągiemśmy tu byli.
No. Chodź, kochanie.
Jeszcze nie, ja się idę spakować.
Ja już jestem spakowana. Zabiorę tylko mój pierścionek.
No. Ja wezmę to i zaścik. Nie wiem po co.
Kuba, jeszcze.
No to jakiś worek.
Muszę za chwilkę odjechać. Więc ja już do niego, Ja już do niego schodzę.
To chodź, Tosia. Poczekaj, ja zaraz wrócę.
Dobra, zajdę ten pociąg.
Ej, Tosia, łap ten zastrzyk.
Dzięki.
Marcelka będziemy musieli wysłać do szkoły chyba. Bo musimy iść do pracy.
Tak.
A Marcelka to będzie dopiero pierwszy dzień w szkole.
No.
Marcel się trochę stresuje. No. Aaa! Marcel, to jeszcze nie szkoła. Dzisiaj jedziesz tu. O, jedziemy.
Nie pamiętam to.
12 godzin później. Dobra, to wychodzimy, Tośka.
No, tylko spakuję. Nie wiem. Rzecz, która nie pozwoli. A Marcel, masz go? Masz Marcelka? Masz.
Tak. No to pa, widzowie.
Pa.
Pa. Reszta ze szkoły w następnym filmie. Pa!